Siema wszystkim, z Walker Furry, witam was w kolejnym kanale, teraz z questów. Słuchajcie, miał być unboxing wczoraj, ale no, wyszło jak wyszło, no sorry. Ale pierwsza strona to widzicie, że już jestem na questach, to widać. Gadam z mikrofonu, z tego, z no, questów. Na ładowarce to nie siedzę. Więc stopniowo chcę wam pokazać, bo już jestem, mam te questy i już po prostu chcę już po prostu to wrzucę na YouTube'a. Będzie to nagram to, na kompo to prześlę. I wiadomo. Więc no. Po drodze mogę... Czekaj, ta? Tak, ja się nauczyłem się jakby tego robić tak, że mogę stworzyć te questy. Halo, questy? O, widzicie, ma łapki. Więc ja wam pokażę, bo po prostu mi się już nie chce. Strefa mi się włącza. Słuchajcie, chcę po prostu powiedzieć, że no już questy mam. Mam na sobie. Trochę łapy mi trochę bagują, ale mam trochę lagi. Nie dziwi się dlaczego. Ale nagrywków będzie na pewno z questów na wierszach będzie dużo, ale jakby to powiedzieć, na komputerze nie. Moja karta nie obsługuje questów. Tak, no. Tak głupio wyszło. Miał być na VR-czacie, miał być ETS-a, takie pierdu, pierdu, siedu, a to gówno. Ale spokojnie, już to może się uda ogarnąć tę sytuację, bo jakby to powiedzieć, no nie wiem co wczoraj nagrać. Dzisiaj to mi się udało, bo muśki gości nie mała, bo mnie muśka całą noc męczyła i koledzy się mnie męczyli wczoraj noc. Więc no wczoraj dostałem, więc why not? Yeah. Tak. Jeszcze kolejna sprawa jest taka. To na koniec to jest pierwszy film na questach. Nie, to ten film przetestowałem te telefon, udostępnię sobie na telefon i go po prostu z questa kaput. Bo wiadomo, pamięć, mam pamięć 128 GB. Więc no, a to te questy, bo mi się napada bardziej mi się gra. A już padem możecie mnie zakodować. O. Jak pad się załączył, więc już ogarniam. <laughs> Więc już jest coraz lepiej. O, tutaj się załączy. Więc jeszcze pokażę wam taki jeden trik, zobaczcie, jeden przycisk. Bum. Mam tutaj już ten. I moje pady to są. Gdzie dwójki są gotowości. Moje konto jest bateria aktualnie na nagrywkach 72% i pady 100%.
Więc widzicie, już jest ok. Ale wiadomo, że nagrywki będą trochę wcześniejsze albo na kompie, bo mi się trochę chcę to ogarnąć te questy, więc jak jeśli się nie uda ogarnąć, to będę was na bieżąco informował. Staram się to ogarnąć, staram się wszystko się ogarnąć, więc musicie poczekać. No, questy już mam, więc jej. Ale no widzicie, to no, czasem questy przywalam. Jeszcze nie ogarniam swoich jeszcze rzeczy, więc jeszcze muszę ogarniać te sytuacje. Przypogam na mapach innych jeszcze dzisiaj, bo jeszcze dzisiaj do szkoły jeszcze muszę dzisiaj iść. Tak, dzisiaj nagrałem przed szkołą. Ale no widzicie, że miałem tak rękę. Może pamiętacie tak. Miałem rękę tylko taką. Nie wiem. Możemy na stojąco, bo jak siedzę na po turecku, więc. I no. Bo dzisiaj na ładowarce siedzę, bo myślę, że nie doładowałem się, a tak zapiję do szkoły, zaproszę na YouTubie, posiedzę teraz na questach, więc. I. Ale no, wiadomo, już coś jest na kanale, to jest z VR-ów. Obiecałem, są. Tylko wiadomo, nie no, wiadomo, z komputera. Mega za to przepraszam, że no, miał być z PC-ta, ale karta, muszę złamać kartę. O, achievementa dostałem. <laughs> Dostałem achievementa z byle powodu, okej, może być. Może dlatego, że coś mi się ten sensor buguje. Why not? Więc szczerze, powiem wam tyle. Jak to wyśle na ten filmik na YouTubie, zobaczymy. Czekam na wasze komentarze. Jeżeli chcecie na przykład jeszcze te Q&A z VR-u na przykład, to ja mogę na przykład opowiedzieć o VR-ach, bo może ktoś nie miał VR-u, to może wie, o co chodzi. Ty, moje uszy góry be like. A właśnie, jeszcze takie moje wiecie, może go łapię uszy? To samego łapać. Tak, ja sobie złapię sobie uszy? O, chuj. O. I. Nie, co widzicie, już jest po prostu fajnie. No widzicie, na razie chcę sobie aplikację Wizo skonfigurować, bo jeszcze aplikację Wizo mam, tylko no wiadomo, ja chcę po turecku, to mi nie chce kodować. Bo wiadomo, że nie łapię tych ruchów i to i owo. Ale już jest coś, że możemy na przykład, no jak już się naładuję te questy, na to chociaż 2 godziny, postaram się to ustawić. To ja 2 godziny. Tyle to trzyma. To są nówki questy, więc jak ja naładuję, to trochę zmniejszam baterię. Chyba, czy nie, bo nie wiem, tylko nie, bo ja mam szybką ładowarkę podłączoną. Wiecie, której może ładowarce gadałem. To może się podejrzewać, jaką ładowarkę tutaj podłączył, nie podłączę od oryginalnego, tylko z telefonu do tego. To tam questy mi mówicie. Albo nagrywać, ponieważ tak. Tam jest moja kropeczka, to jakaś jest tutaj, tu. Jeśli tu ją widzi, bo ja tu ją widzę. Więc, no. Pokazałem, że jak chodzę na tym awatarze, bo wiadomo. Kodowanie tego jeszcze jest, wiadomo. Ja się uczę. Drugi dzień mam. Drugi dzień. Macie. Jup. Tak, jeszcze się uczę gestów, więc.
Tego podstawowego się znam. To może będziemy coś na mapie, w ogóle jeszcze pokażę, jak w ogóle to wygląda sytuacja i ten. Pokażę, jak w ogóle się tak się już ruszam, jak to w ogóle wygląda już na sytuacji, jak nie tylko z padem mam włączony, sobie mogę tak z wami po prostu gadać. Bo mi się nie chce tak. Ja po prostu nagrał transmisję na żywo na YouTubie, tylko muszę to skonfigurować. Why not? Dwa. Pady włączone, więc pochodzimy trochę po tej mapie. Pokażę wam co i jak to wygląda sytuacja i wiadomo. Oto. A może tutaj sobie włączę ten. Właśnie, czekajcie, sobie włączę kamerę, patrzcie, jeszcze ogarnę taki spyk. Nie chcę menu, nie chcę tu. Będę nagrywał na przykład takie filmy na przykład, to patrzcie. Halo? O, dziękować. To nie to, Another World. Weź mi to główienko. O, widzicie. Tylko się nie chcę tak, nie chcę to pracować. Więc visibility. I kto chce tam dołączyć? Za chwilę dołączysz. I to będę ja. Będziecie wy. Tylko muszę. Chodź tu kamera. Więc to będzie to łapało. To będzie łapało? Nie wiem. Ale chyba będzie to będzie to łapało. Albo to na koniec tutaj. Tea. A może czekajcie, zrobimy tak. Zaproszę go tutaj, zobaczymy, co powie. Co mnie. A widzicie, mogę sobie kamerę włączyć, nie wiem, jakby w PC, że mogę po prostu albo to, albo to. Dobra. To się tu. Tu. Wiktor. A właśnie mi chciał ze mną wczoraj grać. To wiele wyjaśnia. Wyjdziesz, proszę cię, dobra, dziękować. No i te. No idzie, na razie widzę tu kamerę tutaj. Do mojego tableta mam. O. O. I. O, Wiktor dołączył, jej. Hej, ma Wiktor. No. Tak.
Dobry, hehe, no.
Siema. To tam.
Siemano. Mam pytanie, co o 9:51 robisz na Wieszacie?
Jeszcze mam, nie autobusa nie mam. Nagrywam to po drugie. To już będę na kanale gdzie.
Dzień dobry.
Nagrywam z questów, więc będzie ciekawie, bo nie jestem na PC jeszcze, jak widać.
No. Spoko, może ja też biję na questach, ale mam inne konto na questach, więc.
Ja jestem na koncie VR Chata, nie na questach, bo questach mam osobne konto.
Nie, poczekaj, nie, poczekaj. No, to tak, a nie racja. A swój komputer jakoś daje radę z VR.
Jakby to powiedzieć. Chuja.
Więc... Wiem, że wykrywa targety, wiem. Dobrze, dobrze wykrywacie targety, dobrze widać. Bo tak, bo ustawiłem sobie tak strefę, żeby widzieć coś, co się tu odpindala.
Zawsze możesz mnie pogłaskać.
O właśnie!
Mam ogarnięte na VR.
<laughs> Pogłaskaj, poszedł, okej. <laughs> Oj, tu czekuj, bo ja nie widzę.
Działa, działa.
Przywaliłem o kurno ten, o ścianę.
Czekaj, może kliknę.
Aj.
Teraz może spróbować.
Czekaj, jak questy są? Czekaj, bo ja nie widzę, jak wypada. Jak questy trzymają się. A nie, to okej. Są git. Tu.
Powinna być ogarnięta fizyka. Działa.
Tu nie ma fizyki. Widzisz, ja mam. Czekaj.
Ja też mam
Tylko mi się tak nie chce tam zbalansować.
jakąś.
Widzisz, że uszy mi się działają, tylko widzę, że na PC-cie uszy się trzymają.
Nie, spokojnie, questy się trzymają.
Włosy mi na PC-cie działają, na włosy na PC-cie.
Jakiś tak.
Tu mi nie chcą działać.
Ja kiedyś tak.
Więc no.
Spoko.
Ja temu wiem, że widzę jakieś tak.
Ja mogę wyjść tu quest?
Co dokładnie?
Ta maszyna.
Nie wiem.
Dobra, wrzucę kolejną.
Koń. Ja bym to spróbował, ale mi się nie chce. Okej. Ja się drugi dzień gram na questach. Jest. Brawo ja.
Trzeba zakręcić, każe mi kręcić.
Chciałem go kucnąć, halo why?
Aha, trzeba powoli.
W ogóle pokucnąć.
A, bo tu trzeba w realu, słuchaj. Trzeba w realu. Musisz w realu tak kliknąć.
Ej! Problem. Mam tu podłogę.
Co?
Czekaj, muszę zmienić nie siedzenie na leżenie, muszę zmienić czekuj. O! No i teraz tak. Teraz tak. Gdzie mam się... Dobra.
Teraz ty usiadłeś.
0 pointów.
O, coś wyleciało. Ej, moje.
Niam, niam, niam. Chcesz? Chcesz?
Masz, masz jedz. Co to w ogóle jest? A to jest popcorn.
Po co popcorn? Czekaj, bo mi tam tableta porwało. <laughs> Nie. To mam sprzęt.
Nie wiem.
Psst.
Czekaj, ja tą twoją kamerę chciałem ci ją przesunąć, ale zapomniałem, że to tak nie działa.
A ty nagrywasz live'a, czy montujesz?
Po prostu będzie film.
Będziesz montował.
Nice.
Jezu, ja z montażem nie chcę się nudzić.
Spamming, który pada. Jest. 2000. Bez cheatów. Hihi.
Na hitów. A ja ci pomagałem.
A dziękować.
Czekaj, czysto teoria, mogę jakoś zajść do tej maszyny.
My cipy. Popcorn Hello Kitty.
Jak się zna na fizykę w Jarszacie, to poczekaj. No logika w Jarszata.
Bo tableta wezmę, czekaj, muszę kamerę wziąć do siebie.
Nie.
O. Siema. O, chodź tu. Mogę zmienić kamerę tak, żeby po prostu... Nie wiem. Czekuj. Tak, ja biorę kombinowanie przy ustawieniach kamery.
Ja ogarniam tą lekarz. Albo kręcić w drugą stronę.
To ogarniesz. Mi. Jeśli jestem zatał, a ja to uczę się na tym grać. Nie ty. Więc no.
Racja.
Maskowanie greenskim to nie, bo mi je pełno po oczach. Ty w ogóle ci powiem tak, jeszcze no way, szczerze ci powiem.
Znaczy, szczerze ci mówiąc, to ja w zasadzie...
Mi błędnik nie wariuje, jak ja lata... Wczoraj grałem na tym, na Test Pilot. To mi w ogóle błędnik nie wariował.
Powiedzieć coś szczerze,
To.
uważaj, jak chodzi o takie różne gry typu, nie wiem, strzelanki i w ogóle. Bo ja sobie po prostu mówię, zagram tę strzelankę, co się może stać?
Jak wiesz, ja będę testował to. Nie chłopie, będę to testował. I postaram się z tego nagrywać. Więc no.
15 minut grania w strzelankę już czułem się, jakbym dosłownie był na wojnie.
92%. To będę nagrywanie, więc... Więc się nie dziwię, że mi tak mi bateria spada. Działa, działa, okej. I flying. Move lens, rotate. Mi to ucieknie? Nie, bo po co? Kamera. Bym cię prosił lokal. O! Tak! Oj, teraz lepiej! Jej! Dobra. Teraz mogę to wziąć kamerę sobie tu. Mogę sobie mordę widzieć. Więc fajnie. <laughs> Jest te moje oczy.
Okej.
Jest git.
Nice.
Jest git. Jest git. Drugi dzień na VR-ach.
Szczerze ci mówiąc,
To.
chcesz, to ja rzeczywiście też mogę wejść na VR, ale pod warunkiem, że ty mi pomożesz jeszcze trochę tam ogarnąć, bo szczerze mówiąc, tyle co ja mam, to ja zawsze grałem po prostu na VR, na VR-a.
Papie, ja ogarnąłem to dwa... Ja ogarnąłem sterowanie Questa w jeden dzień. Sterowanie tego systemem.
Ja ogarnąłem w 15 minut, ale okej.
Ja będę, ale wiesz, że ja dostałem do gdzieś koło...
A nie, no, systemu to ja system.
Ej. Słuchaj, dostałem dopiero około gdzieś 18, 19. Miałem nagrać film, ale tata jeszcze był w domu, więc 20 tata poszedł. Więc nie nagrałem tego, bo właśnie tak mówię na nagrywkach.
Bo to nagrał szczerze. Zaunboxuję to, ale wyszło taki efekt, że jednak zły pomysł, bo to się dowie. No i wiadomo, by był dostał opieprz. Więc no. Co mam zrobić? No i w ogóle na nagrywaniu jest jeszcze lepiej. A co mam ciekawego w tym ustawieniu?
No.
Auto level, smooth tiger, kurde, chuja widzę. Look and me, auto level, trigger text chopper.
Ja wiesz, że ja sobie ogarnąłem tracking bez trackingu? Wiesz, że ja sobie ogarnąłem na VR-ach tracking bez trackingu? W Oculusach dwójkach jest taka opcja, że bez padów też możesz grać, bo jest jakby tracking. A proszę, ogarnął to.
No ogarnąłem, siedziałem w ustawieniach, siedziałem już. Przecież co ja weszłem, w ustawienie temu.
Więc spoko.
No to ogarnięte. Ja gram na padach, więc no. Jakby sobie na padach, potem sobie będę próbował chodzić na...
A słuchaj, uważaj na pady, bo jak rzucisz nimi o cokolwiek, albo uderzysz o cokolwiek 2-3 razy, to twój pad będzie wyglądał tak, jakby pad od PS5 Pro po prostu.
Ja uważam. Spokojnie, ja uważam, ja na razie uderzam, o nie uderzam czasami, więc... O nich nie uderzam. Chyba że będzie ładowarką.
A nie, no tak, ten, ale jakby nie... O, zapomniałem ci powiedzieć, jestem po badaniach krwi.
Fajnie. Ja do szkoły mam za jakiś czas iść, bo ja muszę...
Nie było tak źle.
Właśnie ty, które to... Ach, ja... Czekaj, może tryb poczytania mojego, co się tu u mnie dzieje, kurwa, czekaj. O! Dziękuję.
Właśnie, bo ty masz iść do szkoły.
Czy nie mam telefon gdzieś wokół okolicy mnie, kurwa? Która Kuźwa, nie.
Ja nie idę już dzisiaj do szkoły, bo emocje trochę mnie...
Czekaj, ściągnę na razie pady, ściągnę questy. Tak widzicie gdzie ja siedzę.
Spoko.
Dobra, bilek. Czekajcie, widzowie, bo ja chcę ściągnąć questy z weba. Bo to, który mam busa.
Zapatrz się. Drodzy widzowie, teraz Julian zapadł się pod ziemię. Dosłownie.
Ej, jak? Czekaj, bo ja proszę, który mam busa.
Zakopałem go w dywanie.
<laughs> Czekaj.
<laughs> Ten coś tam śmieje w tle.
<laughs> Ale wiem, jak się to czuje, teraz wiem, jak to się ten. Teraz wiem, jak się to się czuje na tym. No.
Chodź, nie, ty nie idziesz do nieba.
Wow.
Ty nie idziesz do... Ty będziesz piekle.
Na Waterpuli.
Piekle ty zostaniesz do końca życia. Jest ciebie miejsce, a to...
O Jezu.
Co?
Nie.
Zaraz nagrywasz?
Tak.
Laguje strasznie czasami.
O. Wiecznie. O, mój błęd.
Czekaj, wiesz co, polecam wejść w aparat, kamerę, znaczy się?
O, okej, stabilizuję.
I jak
O, jakąś awatar włączę.
nagraj.
To mam włączone.
Nie, nagraj.
Anastol, Anastol, uspokój się.
Ja cię błagam. Ja się błagam, się uspokoił.
Moje oczy.
Julian, mówiłam ci już Pikachu, jak mojej wersji. Czekaj.
Nie wiem.
Dzisiaj?
I to nie jest... To nie... Ja nie że nie... No, nie lubię.
Dzisiaj tego dala. Ten ma sam siebie. Ja spróbuję nieba, a nie a za coś tam bił. A ja się a Puli to
Nie wiem.
założy się za wszystkie awatary. Puli znowu spierdoli. Boże, bez pożegnania. Nie da się. No nie. Jak dzieci.
Nagrywam. Nagrywam na chwilę. S.
A to...
Konkret.
Chciałem znowu zrozumiane hasłem w czacie.
Czekaj.
Tak. Ale to moja wersja.
Ale mi błędnie zwariowała.
Moja wersja. A chodź tu.
To
Dobra,
co?
sobie do
Oła.
I ty jesteś nagi. Znowu. To jest lepiej.
No to się gdzieś pozwala.
Cześć. Nie. Nie. Kolejna sobie dwa.
Co znowu się tu dzieje?
Czekaj, O. Ten tekst.
Czekaj, ja wiem, to kogo to jest wina.
O.
Cześć, jest.
To ciebie wina, to oni się tak dziwnie zachowują.
Moje
Mechanical stream, we've been tortured, but we move forward. This disorder kills your day. I am alive.